Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj jesteśmy sobie na polu z grochem. I co robimy? Pryskamy go na chwasty. Pryskamy go na chwasty bantazonem. Substancją bentazon, tak. Widzicie tutaj no, środki doglebowe w tym roku nie za bardzo działają. Proszę, komosa tutaj wyszła. Tutaj rzepak mi powychodził, ale to rzepak wiadomo, że on wyszedł, bo był pryskany komandem, a komand rzepaku nie bierze, bo to był praktycznie te środki co na rzepak. Doglebowo tutaj poszło. Więc no rzepak przetrwał, no i teraz inne zaczynają wychodzić. Tutaj jakieś chwaściki. A że groch, no obsada zbytnio mi takiego tutaj się no nie fascynuje mnie. Zresztą na tej górce popatrzcie, bo strasznie sucho, nie powschodził dobrze. Tutaj jest, no tutaj na tej kawałku jest źle. Tam dalej już jest lepiej. Ładnie się już tam zieleni, tutaj jest troszkę gorzej. Jestem tutaj zaraz po kukurydza, to mogę wam pokazać, jak już wyglądają u nas pierwsze wschody kukurydzy. No i tak, przyszłem sobie tutaj na kukurydzę i zobaczcie. Pierwsze już sobie kukurydzki wychodzą ładnie. Ładnie rządki widać. Tylko zaraz wam powiem, gdzie tą kukurydzę widać. Widzicie, to pole jest bardzo górkowate. I od strony słońca, gdzie jest bardziej wygrzane, kukurydza już tam się ładnie wybija. To dostała więcej ciepła, no to już fajnie tu powschodziła. Tam troszkę jeszcze dłużej to jej zejdzie, bo była, powiem, głębiej siana. I tam, gdzie jest głębiej, ta ziemia jeszcze jest tak, wiecie, grzana jest, ale w sumie zanim ona się przybije, ta kukurydza, to trochę czasu potrwa. Tutaj, gdzie było płycej, to już jest fajnie na wierzchu. Także no tutaj mamy z boku groszek. Będziemy sobie lecić z tym opryskiem na ten groch. Jaka dawka oprysku? Około 3 litry. No, maksymalna jest 3 litry na hektar. Akurat tak mam, tyle środka mam kupione, że mogę dać tej maksymalnej praktycznie dawce. No nie chcę nigdy stosować tak bardzo tych maksymalnych. Mogę podejść pod górną granicę. Nie wiadomo, jak to z tymi opadami teraz będzie w ogóle. O, zobaczcie, ile mi tu powychodziło tych chwastów. Tak z góry tego nie widać, wygląda się ładny, czysty. A jeszcze teraz zapowiadają parę dni deszczy. No to już potem by nie było za późno mi to skropić, bo po prostu chwasty już by były w za dużej fazie. Także widzimy się w ciągniku.
Przyszedłem jeszcze Wam pokazać. Groch wygląda tak tutaj. To jest trochę lepsza ziemia. No to pod słońce to już ładnie zakrywa. Ale zobaczymy, jak on tu wyjdzie. Bo siałem groch i siałem dużo gęściej. Gęściej po prostu były gęstsze wschody. Takie miejsca widzicie, tutaj są puste. No słaba trochę siła kiełkowania była. Brak deszczów. Co jeszcze mogło się na to przyczynić? No brak deszczu głównie. Praktycznie od tego końca lutego, no w sumie końca lutego siałem, no praktycznie na ten groch mało co tego deszczu spadło, a wiadomo, że groch potrzebuje dużo wody. Zobaczcie, tutaj gdzieś jeszcze gdzieniegdzie się przebija. Gdzieś jakiś dostał ostatni opad i wychodzi. O, coś wam pokażę. Zobaczcie, jaki rzepak pogryziony. To nie będzie tego widać. O, przez pchełeczki. O, tutaj aż czarno. No ale w całym trzeba to zwalczyć. Te chwasty. Groch jak dobrze wypali, to zostawię sobie do siewu na drugi rok. Też jeszcze ze względu, że to jest ta C1. Odmiana salamanka. Zobaczymy, co z niego będzie. Dlatego chcę go mieć czystego. Chociaż tak pójdzie potem do czyszczenia, ale nie chcę, żeby tu było jakieś przytuli czy jakiegoś tam komosy, bo to też wilgoć przy zbiorze. Ale rzepaku jest mnóstwo tutaj. Dużo. Także no to by było na tyle w tym filmiku z oprysku grochu. Mamy wieczór, jest godzina około 19 z groszem. Cały czas trzeba było czekać, bo dzisiaj temperatura 26 stopni. Jutro ma być jeszcze cieplej, więc w dzień nie ma co z takim opryskiem jechać. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.